Wszystkie te urządzenia, czyli drabiny, drony, roboty w jedną całość.
Jestem na pokazie robotów.
Operator z jednego miejsca jest w stanie koordynować działaniami, co pozwala nam też na pracę na odcinku 2,5 kilometra.
Będzie duży i mały. Tutaj panowie operatorzy.
To oznacza, że ten dron, który unosi się u góry, jest przedłużeniem naszej sieci.
Operator dużego, operator małego.
Proszę Państwa, robot TAF60 jest robotem, który jest zasilany silnikiem spalinowym diesla o mocy 72 koni mechanicznych.
TAF60.
Jego waga jest imponująca, 4 tony. Jest to waga, która przede wszystkim pozwala nam na przepychanie wszelkiego rodzaju ciężkich elementów, szczególnie tam, gdzie mamy do czynienia z zawaliskami, gdzie mamy z pożarami wewnętrznymi w wielkokubaturowych powierzchniach. Wtedy, jeżeli będzie trzeba utorować sobie drogę, to ten robot, oprócz tego, że ciągnie za sobą linie gaśnicze, a jest ich 6 podpiętych W75, to jeszcze jest w stanie bardzo ciężkie elementy przepchać. Robot TAF60, który tutaj Państwo widzicie, jest wyposażony w turbinę gaśniczą. Zamontowany jest wentylator, którego prędkość osiąga 170 km 1000 litrów na minutę. Proszę Państwa, dzięki tym dyżom, które są zamontowane na obwodzie wentylatora, jesteśmy w stanie podać wodę o kroplistości 50 na do tego, aby móc za sobą ciągnąć wagony. Jest wyposażony w specjalne koła, które pozwalają nam na poruszanie się po torowisku i żaden wagon dla tego robota nie jest straszny.
Wieje, wieje, wieje.
Przede wszystkim jego głównym zadaniem jest wjechać wszędzie tam, gdzie jest duża przestrzeń. To jest metro, tunele, wielkopowierzchniowe budynki. To jest jego główne zastosowanie. Może pokażemy teraz Państwu taką, jako przykład oczywiście, imitację wjazdu do garażu i będziemy próbowali przepchnąć pojazd, który niekoniecznie w sposób komfortowy dla robota się ułożył i przepchniemy go poprzecznie. Pojazdu, czyli toruje sobie drogę, żeby móc jakby zrobić przestrzeń na swoje działania ratownicze. Dzięki temu, jako jedyny chyba w tej chwili na rynku, jest w stanie tego typu obiekty ciężkie przepychać, jest w stanie to przenosić, posiada również tak zwane widelce, które widzicie oczywiście z przodu, a w tej chwili oczywiście nasz kolega z Magirusa dokona przepchnięcia tego obiektu.
Z się porusza tym robotem. Generalnie posiada on tutaj funkcję tego pilota, który liczy stanowisko sterowania. Operator w swobodny sposób jest w stanie podjechać i bez żadnego problemu, bez żadnego problemu.
Elementy wyciągnąć. Oprócz tego do robota Wolf R1 możemy opcjonalnie zamontować jeszcze jedno działko, tym samym zwiększając wydatek, ale możemy równie dobrze zamontować chwytaki, spektrometry. Tak naprawdę to użytkownicy decydują, co na tym robocie się powinno znajdować, ponieważ tak jak Krzysztof powiedział wcześniej, każdy robot pełni jakąś funkcję i jest zadaniowany głównie do wykonywania pewnej pracy. Ten robot świetnie się będzie nadawał przy wszelkiego rodzaju pożarach otwartych, przy na przykład płonących zbiornikach. Proszę Państwa, chcielibyśmy teraz zademonstrować i zaprosić wszystkich Państwa w tamte miejsce. Podamy wodę z TAF-a 60 i będzie, mamy nadzieję, miła niespodzianka.
Zapraszamy, kochani, chodźcie tu z tyłu, będziecie widzieli dużo lepiej. Ja tylko mam olbrzymią prośbę do wszystkich uczestników, którzy podejdą, żeby nie stawać na linii gaśniczą, odsunąć się od niej minimum ze 2 metry, ponieważ jak będzie się napełniała, żeby wam oczywiście żadnej krzywdy nie zrobiła, zostajemy poza liniami, które są wyznaczone.